Siemanko, siemanko, dzisiaj otwieramy megaboxy w grze Brawl Stars. Proszę, punkty, Karl. O,
Ser, seria druga.
kurczę, same punkty. Tylko i wyłącznie punkty, nie ma żadnych, żadnych postaci.
Teraz to może być postać tata.
Zobaczymy, co teraz jest. cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie ma.
Jest coś świeci na żółto?
Tata na żółto nie. Czekaj, nie mogę kliknąć. Tata, tylko szóstka może. Tata, szóstka może być tylko.
Szóstka potrzebujemy. Potrzebujemy szóstkę, żeby dostać jakąś nową postać.
Nie, nie. No.
Nie.
Potrzebujemy szóstkę, żeby dostać nową postać, ale, ale... Mamy jeszcze pieniążki, może wykupmy jeszcze jednego megaboxa.
Ale musimy, mamy pieniądze. To wyrzucę. Wykupmy sobie to. Tyk.
I sprawdźmy, co jest w megaboxie.
Ale jeszcze, zanim pokażemy, pójdziemy sobie kupić jednego beatboxa.
Jeszcze jednego beatboxa? Przecież mamy ich tak aż wiele.
Nie mamy zero.
Już wykorzystaliśmy wszystkie beatboxy.
Nie mam. Tak. Teraz megaboxy.
I teraz megabox. Zobaczymy, co on skrywa w sobie.
Nie ma nic.
Nie ma nic. Ajajaj. Znowu szczęście nam nie dopisało. Ale możemy jeszcze raz kupić megaboxa. I właśnie to czynimy. Zobaczymy, co teraz skrywa.
Ostatni raz. Tak!
Jest szóstka!
Szóstka! Postać! Postać! Co mamy?
Co mamy?
Co to, co to? Tara!
Tak, Tara!
Mityczna!
Mityczna postać. Fantastyczna. Ale nam się trafiło. W ostatniej skrzyneczce, którą mogliśmy otworzyć, właśnie nam się trafiła Tara.
Ale jestem to nie będzie, bo możemy, bo jeszcze możemy pieniążki troszkę zdobyć i będziemy mogli wykupić e, te geny. I jeszcze je megaboxy.
Dobrze, to zobaczymy. Zobaczymy, czy w dalszych skrzynkach zdobędziemy jakieś pieniążki, żeby...
Zdobędziemy pięćdziesiąt widziałam tam było.
Dobra, musimy mieć tysiąc dwieście pieniążków, żeby, żeby znowu wykupić megaboxa.
Dla Piper. Selka. Jeszcze sobie jedną, jedną gierkę walniemy.
Ej! We! Robercie. Nie wolno. Nie wolno.
Gejla. Kurde, co się zacina. Za chwilę będziemy mieć trzydzieści.
Barley i dwanaście. I jeszcze, jeszcze jeden i będziemy mogli wykupić gemy. A, jeszcze możemy osiemdziesiąt pięć mamy. Możemy sobie jednego megaboxa. Nie, nic nie ma.
Jednak w tym megaboxie nic nam się nie poszczęściło.
Ale idziemy do sklepu.
Wercia, jedz ładnie.
I idziemy sobie wykupić jeszcze jedną pakietę.
Halo. Dobrze, i teraz możemy otworzyć megaboxa.
Nowy.
Zobaczmy, co tam jest. Jaka będzie cyferka w środku?
Pięć. No nic nie ma.
Pięć, nie ma. Ale jeszcze nic nie stracone.
Mamy jeszcze dużo małych skrzynek.
Może, może uda nam się jeszcze trafić gdzieś gemy, plus dodatkowo pieniążki.
To przed, przed e, e, o, e, ten, e, e, z małymi skrzyneczkami jeszcze sobie walniemy jedną giereczkę. Tak. Kim tu?